Witam Was, docent Polskie Minibrowary kropka p l. Wakacje w Czarnogórze, Marlena za drugą stroną kamery tym razem, ale może dzięki temu uwiniemy się szybciej, sprawdzając błyskawicznie trzy piwa, które tutaj są dostępne no raczej powszechnie w sklepach. E, Jesteśmy w Czarnogórze, miejscowość Sutomore. Między z jednej strony morzem, tego nie ma co pokazywać, bo jest pod słońce, i tymi górami, które naprawdę robią wrażenie. Zaczynamy, znaczy wszystkie trzy piwa są z miejscowości, miejscowości Nikišić, e, marka piwa Nikšićko, e, ale zaczynamy od piwa w Nikšiću robionego na licencji, e, piwo Jeleń. Doczytałem na kontrze, że jest to piwo z Serbii, na licencji serbskiej. W ogóle ja jestem pierwszy raz na Bałkanach, ani w Serbii, ani w Chorwacji, ani w Słowenii, ani w Czarnogórze, Macedonii, czy w jakimkolwiek innym kraju byłej Jugosławii, a także również w samej Jugosławii nie byłem, więc to jest ten pierwszy raz, żeby to nadrobić, ale właśnie to jest pytanie, czy coś piwnie ciekawego tutaj będzie. No obstawiam, że to, co się kupi w tych sklepach, to, co jest dostępnego, jak, jakimś szałem nie będzie. No ale okej, sprawdźmy. Mile prezentująca się dla oka butelka Bączek zero trzy. Żółta, ożywcza etykieta. Otwieramy. Piwo ma alkoholu cztery i sześć, ekstraktu nie podano. Podano, że na licencji browaru z Serbii. Już trochę przestało grzać, jest godzina siedemnasta trzydzieści, więc da się tutaj wyjść i w jakichś normalnych warunkach ostatniego dnia sierpnia. No grzeje, słuchajcie, niemiłosiernie. Nie spodziewaliśmy się aż takich upałów pod koniec sierpnia w Czarnogórze. No bardzo, bardzo jasna e, barwa, ewidentnie słomka, klarowne. Mogę troszeczkę tutaj te bąbelki z dna zbić. Podoba mi się ta perlistość, że to nasycenie. Oczywiście ono pochodzi z tego, że ta szklanka była niespecjalnie domyta, ale uwierzcie mi, jeżeli chodzi o ciśnienie wody tutaj w Sutomore, niespecjalnie to wygląda imponująco, więc dobrze, że przynajmniej piwo jest nasycone. Czy czymś pachnie oprócz, właśnie chciałem powiedzieć, oprócz y, eurolagerowej kukurydzy? Niekoniecznie. Przede wszystkim słodowość, słodka słodowość kukurydziana. Niewiele poza tym. Zdrowie. Nie sięgałem jeszcze po to piwo Jeleń. Tak jak mówię, ani w Serbii, ani tutaj w Czarnogórze.
Typowy Eurolager, bez żadnego wyrazu. Piwo, myślę, że do wypicia z takiej butelki bączek na plaży, nad morzem. I to jest chyba jedyne przeznaczenie tego piwa. Ukojenie pragnienia, bo naprawdę żadnych walorów smakowo-zapachowych ze szkła nie ma. Zobaczymy, co będzie dalej. Zabieramy się za drugie w kolejności. Nikšićko Gold. Z pięknym widokiem na Adriatyk. Mieliśmy okazję spróbować Nikšićko zwykłe i Nikšićko niefiltrowane. No nic specjalnego, Eurolagery, może to niefiltrowane było jeszcze takie bardziej szorstkie. Gold widziałem tylko w jednym sklepie jak do tej pory, więc rzeczywiście chyba premium wersja. Widzę, że jedenaście przecinek osiem balinga, natomiast nigdzie nie mogę się doszukać alkoholu, więc pierwszy raz <laughs> mam taką sytuację, że widzę baling, nie widzę alkoholu, no ale może jakoś już po prostu człowiek nie, nie domaga, jeżeli chodzi o ten wzrok. Dobra, nieważne. Ważne, że fajny, fajny klimat z widokiem na morze. Butelki zero trzy dosyć powszechne tutaj. Butelka zero pięć mniej popularna niż puszka zero pięć i butelka zero trzy, ale też znane z chociażby Bułgarii i Ukrainy pety, czyli butelki litrowe, dwulitrowe są obecne. Ale to rzeczywiście tutaj w Czarnogórze jest chyba pierwszy raz taki rozstrzał, że można mieć i butelkę zero dwadzieścia pięć i zero trzy, a potem peta dwulitrowego, więc czegoś takiego jeszcze nie widziałem. Dobra. Lejemy. E, tak, ta sama uwaga co do umycia szkła. No wygląda właściwie identycznie, może trochę rzeczywiście lepsza piana. Bardzo ładnie się zbudowała. Śnieżno-biała. Jeżeli chodzi o barwę, tożsama, czyli słomkowa. I czy to pachnie czymś innym niż znowu klasycznym euro, eurolagerem? No słuchajcie, jest rzeczywiście trochę więcej chmielu, ale takiego właśnie nie świeżego, przyjemnego, tylko takie, jak to się mówi w Czechach, produkty chmielowe, czyli nawet nie tyle granulat, co ekstrakt chmielowy. Czuć ten chmiel, ale on nie jest jakiejś najwyższej jakości. No ale fajnie, że w ogóle go czuć. Także nad Adriatykiem zdrowie Nikšićko Gold.
Odrobinka, może odrobinka więcej tego smaku chmielowego w porównaniu z tym eurolagerowym jeleniem. Słuchajcie, ale to naprawdę nie ma sobie co głowy zawracać. Tutaj to nie jest nic odbiegającego od... No teraz ta słodycz wchodzi w drugim rzucie. Zwykły eurolager, może na początku jakaś chmielowa nuta, potem jednak słodycz zabija wrażenie. E, więc na razie z Nikšićko niekoniecznie, ale mam asa w rękawie. Czy się okaże rzeczywiście najciekawszy z tej trójki? Za chwilę zobaczymy. No i według mnie to jest czarny koń tego trójkowego pojedynku, czyli Nikšićko Tamno. Myślałem, że to jakaś może dziesiątka, dwunastka, ale obiecujące są parametry. czternaście i osiem Ballinga, sześć i dwa alko. Więc naprawdę jakiś, jak na te warunki bałkańskie, mocniejszy ciemniak. No nie sądzę, żeby to była górna fermentacja. <laughs> Nie tego oczekuję. Ciemnego lagerka, może właśnie trochę mocniejszej odmianie, dlaczego nie? No, jeżeli będzie trochę palony, a nie karmelowy, to będę naprawdę bardzo zadowolony i to będzie najciekawsze piwo, ale nie uprzedzajmy faktów. No wygląda fajnie. Żółto-brązowa piana się utworzyła drobna. Piwo w promieniach słonecznych widać, że jest rzeczywiście rubinowe, klarowne, ale tak ze słońcem całkiem ciemne. Dobra, i teraz aromat. No bardziej karmelkowy niestety, tego się spodziewałem. Czyli no taki, taki klimat coli. Może bardzo, bardzo delikatna paloność. Zdróweczko. No ciała za dużo to to nie ma. Słodycz na szczęście dosyć delikatna. Ale tak jak się spodziewałem po tym piwie, że to będzie bardzo leciutka jakaś dziesiątka, dwunastka góra, bardziej jedenastka, to ono tak smakuje. Jest bardzo lekkie, bardzo przyswajalne. Fajnie, że nie jest słodkie. Jest bardzo, bardzo delikatna yy, paloność, wyczuwalna. No kurczę, myślę, jak na te yy, temperatury tutaj czterdzieści w słońcu, to takie ciemne piwo jest przyswajalne.
Na pewno spośród tych trzech zdecydowanie piwo do picia, yy, <laughs> to już chyba kiedyś w Bułgarii mówiłem, bez obrzydzenia, bo naprawdę tamte dwa eurolagery, no to jest, to jest nędza i, i nie ma o czym mówić. Natomiast to piwo spokojnie ze szkła można sobie wypić w wysokiej temperaturze i takie ciemne, myślę, wchodzi bez problemu. Oczywiście spodziewałem się naprawdę jakiejś, y, jakiegoś wielkiego zaskoczenia. Zaskoczenia nie ma, ale jest naprawdę dobry poziom, więc jeżeli traficie na Nikšićko Tamno, spokojnie te euro i trzydzieści eurocentów wydane, myślę, yy, z pożytkiem. Zdrowie. Czarnogóra, Sutomore nad samym morzem. Marlena może pokazać, bo znowu się schowała z drugiej strony kamery. Tak jest, lokal nad samym morzem. No i co tutaj dużo mówić. Większość lokali nad Adriatykiem w tym miejscu leje czarnogórską masówkę, eurolagery. Czasem można dostać pszenicę Erdingera w butelce, w puszce, lanej nie widziałem. No ale fajnie, że jest takie miejsce jak tutaj. Nie widziałem, jak się nazywa, ale plafon Kozla, informacje We served Pilsner Urquell here i rzeczywiście mają plzeński prazdroj, lany, oryginalny, prosto z Czech. Cena trzy euro, więc naprawdę nie ma jakiejś drożyzny. Za Plzenia wiadomo, że nawet w Czechach to kosztuje około no, sześćdziesiąt koron, to chyba minimum. Prawidłowo nalane, chladinka. Nie ma się co wąchiwać. Mimo że nie ma słońca, to jest tak parno, tak duszno, że łyk aż się sam prosi do wzięcia. Także na zdrowie albo zdrowo. Zimne, goryczkowe, naprawdę ta goryczka po dwóch dniach picia eurolagerów, ta goryczka jest wręcz porażająca. Jest naprawdę intensywnie chmielone. Cudo, piękna odmiana od tutejszych eurolagerów. Tak więc okazuje się, że Czesi ratują sytuację zawsze, gdzie jest czeskie piwo, to człowiek może się czuć uratowany, a jeszcze w sytuacji, kiedy jest to nad samym Adriatykiem, świetna sprawa. A czy się uda coś ciekawszego złapać miejscowego? Przekonamy się, jeszcze kilka dni zostajemy. Na razie. Nareszcie Marlena dołączyła.
Ale tylko z tego względu, że jest Piwex.
Tak, udało nam się, słuchajcie, wejść na piąte piętro e, takiego widać już porzuconego budynku, który tam pewnie ileś lat temu został, e, jego budowa została rozpoczęta. E, jesteśmy na balkonie piątego piętra bez żadnej balustrady. E, widzicie, co jest za nami, więc...
No piąte piętro nie oddaje jednak tej wysokości, to, to co widać za nami.
Znaczy, jesteśmy y, też jeszcze dosyć y, na, na takim y, uskoku, więc te, to piąte piętro to jest jeszcze dodatkowe, nie?
Mhm. No, pokażę wam oczywiście ten y, fragment. Nie wiem, czy już ktoś krzyczy, żebyśmy schodzili, ale spoko, twardym trzeba być. Także tutaj tak to wygląda. O, tak. Nie trzeba było jakoś specjalnie forsować yy, zabezpieczeń.
Tak, właściwie niezabezpieczone, więc też takie...
Niezabezpieczone absolutnie. No i sporo, rzeczywiście tak, takie podobieństwo do Bułgarii, że tych budynków niedokończonych jest dosyć dużo, a myślę nawet, że tutaj w Czarnogórze więcej niż w Bułgarii.
Też warto powiedzieć, że sporo opuszczonych hoteli, też zastanawialiśmy się i też y, zastanawialiśmy się, skąd tyle opuszczonych hoteli, ale też pomyśleliśmy sobie, że pandemia jakby zrobiła swoje.
Nie przejmuj, bo oczywiście na pewno.
Y, I sporo takich opuszczonych miejscówek w ogóle w samym centrum miasta albo przy morzu, więc to też jest bardzo zastanawiające.
A pijemy Nikšićko miejscowe w wersji niefiltrowanej, bączek. Tutaj już ta południowa część Sutomore jest trochę mniej uczęszczana i sklepów zdecydowanie mniej, więc po prostu taki wybór był. Chociaż, no wiadomo, wszędzie jest ta masówka. Piliśmy już to piwo jakoś, yy, chociaż z puszki. Zobaczymy, czy z bączka będzie inaczej. Oczywiście nie mamy żadnego szkła. Będzie jak Pan Bóg przykazał, bączek z gwinta.
No nie nosimy przy sobie szkieł.
Tak jest, więc otwieramy.
Tutaj obok Państwo mają taras widokowy i chyba nas zauważyli.
<laughs> Może już dzwonią na policję, więc może być interwencja.
Więc musimy się zwijać chyba stąd.
Więc szybkie yy, łyki. <laughs>
Tak, zdecydowanie szybkie. Czy ja czuję jakąś goryczkę?
Jakaś taka, ale ona jest taka nieprzyjemna, taka gryząca. I no, ojej. To jest bardzo złej jakości goryczka, aczkolwiek jest. Ale no nie jest to słodki Eurolager, ale bardzo taka łodygowa, zalegająca, no źle pojmowana y, mocna chmielowość.
Mhm. No, kupione spontanicznie w sklepie na potrzeby jakby tego nagrania, więc nie spodziewaliśmy się niczego specjalnego.
<laughs> No więc y, miejscowi piwosze, jeżeli zarządza, zażądali mocnej goryczki w Eurolagerze, to dostali właśnie taką łodygę bardzo nieprzyjemną. No nie, nie. Zdecydowanie nie, natomiast y, tak jest, Adriatyk.
Ja myślę, że widok wynagradza i myślę, że warto było.
Adriatyk, zobaczcie, tak to wygląda.
No Adriatyk i te góry oczywiście.
Tak, tak, tylko oczywiście y, tutaj wchodząc na takie miejsca pełne bezpieczeństwo i odpowiedzialność tutaj, <laughs> więc absolutnie nie dopijamy, tylko
Tak, nie dopijamy nawet tego. Dwa łyki wystarczyły. Dobra, nara.
trzymajcie się, hej.